Agnieszka Woźniak, miejsce drugie. Edzia Malec, miejsce trzecie. Zapraszamy. Proszę bardzo. To są te. Panie pośle, panie prezesie, zapraszamy. Pani, a pani dyrektor to następna będzie. Dobra. Proszę zobaczyć. No. Drugie.
Tak, dziękuję bardzo. Bardzo ładnie.
Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć do nich, wciągnijcie brzuchy. <laughs> Ale mówię, wciągnijcie brzuchy, ale tak patrzę i się w ostatniej chwili ugryzłem w język. Yy, pierwsze miejsce Damian Gorszka. Dobrze mówię, dobrze czytam? Tak, Damian? Damian pierwsze, Artur Stelmach drugie. Było tylko dwóch w tej kategorii młodzieżowców, bo... Panie, panie prezesie, taki film był jeszcze drugi, kurde. <laughs> Już nie ma. Macia, chodź. Czy jest jeszcze pani, pani z Ińska, która nie otrzymała, startowała, a nie otrzymała? W biegach, w biegach, nie mówię o Nordic Walking. Magda, chodź. Dla koleżanki Magdaleny Sękowskiej za zajęcie wszystkiego miejsca. Stawaj na podium.
O tak stanę. Wszystkie trzymam.
I tym samym nam pokazałaś, tak jak żeś powiedziała kiedyś tam.
Przede wszystkim życzę wam wszystkiego dobrego. Ja myślę, że kolejne, do, zapraszam ko, s, s, na kolejną edycję, bo myślę, że ta była, była wyśmienita, pogoda dopisała. E, Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i bądźcie zdrowi. Dzięki bardzo.
Ja nie wyślę cały ten.
Kochani, naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Już niewielkie grono zostało. Wszystkim wam dziękuję. E, impreza myślę, że się udała.